Siemanko mordeczki, z tej strony Piotr Kowalczyk, Sniper Fishing. Lecimy, słuchajcie, na rybki, jadę po ziomeczka Rafiego. Wyrwaliśmy się trochę szybciej z pracy i będziemy atakować fajne jeziorko, takie dosyć płytkie, pełno zielska, pełno kapelonów. To zielsko ogólnie opadło fajnie. Głębokość średnia to jest 3 metry, także to jest płytko. Poszukamy fajnych mamusiek grubych, tłustych, jesiennych. Pogoda ogólnie fajna. Wieje wiatr, pochmurno. Mamy 7 stopni. No i tyle. Co więcej mogę powiedzieć? Testuję dzisiaj nowy sprzęt. Kijek Dragona, to jest Pro Glide X. Także jeszcze żadnej ryby na niego nie miałem, byłem tylko raz. Zobaczymy, co się tam uda dzisiaj wydłubać. Będziemy relacjonować na bieżąco. Także mordy, obserwujcie, subskrybujcie kanał. Będzie z wszystkimi filmami na bieżąco. Cały czas subskrypcje mile widziane. No i tyle. Widzimy się nad wodą. Pozdro, elo, siemaneczko.
Film bokiem?
No.
Ale już był zapięty, bo ma ryj rozdarty.
Kurwa.
Fajny, no ładny szczupak.
No.
A co to Westin guma?
Tak, Bullteez.
85.
No.
O, już dostaję systemy odrodzeniowe.
<laughs> No ciężko ma wrócić tu.
Tak, wiesz, ale drugi raz mi się zapiął ostro w chuj, nie? Ale już odżywa, już czuję. O, patrz, widzisz?
Już stoi w pionie to. Już skrzela zamknął.
Czekaj, żeby się ładnie tu odszedł. Nie w tą stronę, kurwa.
Dawaj.
Zostaw, zostaw, on pójdzie.
Chce zostać z nami.
O, teraz.
Nie!
Ale ładnie poszedł.
Piąteczka.
Pokaż telefon. 61. Dobrze. Oj.